Witam, kolejny odcinek z Painkillera. Boss przed nami. Nie wiem, czy się zmienił od oryginału, czy nie. Mam nadzieję, że nie. W oryginale on nic nie robił, pamiętam ten boss. Nie wiem, co on tam miał za zadanie, ale pamiętam, że padał dość szybko. Był dość dziwny pod tym względem. Więc zobaczymy, co będzie tu. Może z tego? Tak lepiej w niego? A, no to kosi. To go kosi. Tylko że problem jest inny. Wiecie, problem jest taki, co tu się dzieje? Jakieś typy w ogóle za mną biegają. Te typy to nie są z tego miasta? Takiego pływającego, moi znienawidzeni przeciwnicy tam byli. Kurde, strzelam do niego. Mało amunicji. Połowę zdrowia mu zabiłem. Zabiłem. Zabiłem mu zdrowie. Niedobrze. Hop, hop, hyc, hop, hop, hyc. Masz, masz. Aha. Co on robi? Coś tam wali w ziemię. Ła. Gdzieś tu się blokuje na jakichś nagrobkach. Ten jakiś łańcuch się zrzucił, panie, co tu się dzieje? Dobra. Gdzieś ucieka. Coraz więcej tych typów, albo to ci sami cały czas. Nie wiem, na razie tu dostaje ostre ciry ten boss. Buja się jakoś. Więc nie wiem, czy on coś robi, czy coś tam dmucha czymś. Jakieś tornado, tak? No, fajnie. Tylko, ale on tego nie robił w tamtej wersji. Tak mi się kojarzy. Trudniejszy jest. Troszkę przynajmniej. Wiesz? Więc... Marinacja.
Imponujące. Ale trwa to za długo.
Plony są przeobfite, ale brakuje żniwiarzy.
Przechwyć duszę giganta. Będziesz wskrzeszał zabitych wrogów, aby walczyli u twego boku, a ja dzięki temu szybciej dostanę moje dusze.
Twoje? A co, zgubiły ci się?
Założyłem się z Lucyferem. O to, że nie dasz rady w starciu z demonem.
Wybacz, że cię zawiodłem.
Nie zawiodłeś. Lucyfer oszukiwał.
Hazard? Nawet śmierć ma swoje słabości?
Niewinna rozrywka. W końcu ja i tak zawsze wygrywam.
I co? Kurde, przecież to już koniec. To widzę jeszcze. Te zwierzę dusz rozbłysną oczodoły wszystkich czaszek tego łowcy. Przynajmniej prawy i co? Kurde, nie zdążyłem doczytać. No i co? No zebrałem to i co? Aha, no fajnie. Że ich mogę jakoś... Nie, nie wiem. Kompletnie nie wiem, co mam zrobić. Na razie to ich sobie zabijam. I co? Już? Super samouczek.
Próbowałam cię ostrzec. Jemu nie wolno ufać.
Już raz ci zaufałem, a ty mnie zdradziłeś. Pokonałem diabła, a ty chciałeś przejąć jego tron.
Zdradziłeś?
Jestem tylko samotną duszą, skazaną na wieczny czyściec. Popełniłam błąd. On nie mówi ci całej prawdy.
A ty?
Danielu, ja...
Tak właśnie myślałem. Jesteś zwykłą, kłamliwą suką.
I jej pojechał. Ła. Uuu, nie zabiłem. Kurde, znowu. Co ty pies robisz? Oczy mi tu przystawiasz? Znowu mi brakło 14 sekund. <laughs> Kurde, no. No dobra, no. Nic nie poradzę. Jedziemy kolejny poziom. Pauza. O, to nie pamiętam tego wejścia. Dobra. To tutaj się z wami żegnam. Krótki odcinek. Ale co się zrobi? No nic się nie zrobi, nie pies? Nic się nie zrobi. W następnym odcinku jedziemy dalej. Ten boss trochę zmieniony był, mi się wydaje, względem oryginału. W oryginale to on nic nie robił dosłownie. Pamiętam, że się go klepało i już. No. Tak mi się przynajmniej, tak go zapamiętałem. Tu coś tam robił. Albo ja już stary jestem po prostu. Nie wiem. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.